Jesteśmy w leśnictwie Prochowiec. Właśnie znajdujemy się troszeczkę tutaj z boku na ukryciu przy dawnym cmentarzu ewangelickim, poniemieckim, którego w tym roku nadleśnictwo postanowiło ogrodzić, zabezpieczyć przed zapomnieniem, przed dalszą dewastacją tego miejsca. No i zobaczymy, jakie są tutaj efekty. Znajdujemy się na tym cmentarzu. On jest obok miejscowości Rosiejewo, już dawnej miejscowości Rosiejewo, która już nie istnieje. Wcześniej, w czasach powojennych, nazywała się ta miejscowość Prochowiec i prawdopodobnie od nazwy tej miejscowości wzięła się nazwa tego leśnictwa, na którym się znajdujemy. Tutaj na tym cmentarzu mamy widoczne nagrobki, natomiast wielokrotnie w lesie można spotkać miejsca też pochówku, takie cmentarze, które już tych nagrobków jakby nie mają, już one nie są widoczne, natomiast łatwo je poznać po specyficznej roślinności, która występuje na tych cmentarzach. Są to bardzo często obce gatunki drzew i krzewów, jak i również roślin, zwłaszcza roślin, które kwitną na wiosnę, takich jak przewiśniegi, śnieżyce czy barwinki, które pokrywają, upiększają te tereny cmentarza. Na terenie Nadleśnictwa Rzepin znajdują się takie cztery cmentarze, które w tym roku wszystkie są właśnie zabezpieczone w taki oto sposób, jak tutaj z tyłu widzimy. Miejmy nadzieję, że uchroni to je przed, i cieszę się, że uchronimy troszeczkę je może przed takim zapomnieniem, te dawne cmentarze ewangelickie, które się znajdują w tych regionach.